Dni Asfaltu. Jest to wydarzenie, które stanowi kontynuację naszej wspólnej współpracy Polskiego Kongresu Drogowego i ORLEN Asfalt w zakresie prezentacji i promocji tematyki związanej ściśle z programem budowy dróg w Polsce. Ten program aktualnie, patrząc na statystykę, skalę realizacji, w technologiach bitumicznych stanowi chyba ponad 90% realizowanych kontraktów.
Z jednej strony jestem optymistką, zawsze jestem optymistką i patrzę w przód, że sobie damy radę i będziemy realizować dostawy do naszych klientów. Będziemy też zabezpieczać popyt na rynku polskim, bo dla nas to jest najgłówniejsze, i również na rynkach macierzystych naszej grupy w Czechach i na rynkach bałtyckich. Tutaj ryzyka na pewno są, bo ryzykiem jest dużym konflikt na Ukrainie, który bardzo mocno oddziałuje też na nasz region, też na inwestycje i też na finansowanie tych inwestycji. Także tu jest wielki znak zapytania, na który też trudno odpowiedzieć, w którym to kierunku pójdzie. Taką główną strategią naszej grupy jest pełna optymalizacja przepływów asfaltów, zapewnienie dostaw asfaltów na nasze rynki macierzyste. To jest nasz główny cel. I analizując popyt na rynku polskim i na rynkach ościennych, musimy się przygotować do takiej sytuacji, że będziemy musieli też importować asfalty na rynek polski, aby uzupełnić braki, które mogą zaistnieć w przypadku dużych pików odbiorów.
Aktualnie obserwujemy trendy zmierzające w kierunku zmniejszania emisyjności produkcji mieszanek mineralno-asfaltowych, a także to, co nas cieszy z punktu widzenia grupy, poniekąd wejście w segment destruktu. My jako grupa już przygotowaliśmy odpowiednie produkty dla naszych klientów, m.in. asfalty Orbiton RC 3050, które idealnie wpisują się w oczekiwania rynku, czyli zagospodarowanie destruktu asfaltowego. Jest to wykorzystanie naturalnych surowców mineralnych, które mają pewne ograniczenia i wydobywanie ich wiąże się z pewnymi kosztami. My, wychodząc naprzeciw, pozwalamy optymalizować tą produkcję, optymalizować wykorzystanie zasobów naturalnych, a co najważniejsze, wykorzystać materiał, który już znajduje się na drogach. Posiadamy też w swojej ofercie technologie WMA, które idą łącznie z tym, co obserwujemy w Europie, dążąc za obniżaniem śladu węglowego, zmniejszaniem energochłonności. Te produkty rozwijamy w swoim portfolio, oferując je na rynek.